Intrygująca nazwa. Dlaczego twoje życie to zagadka?
Nie chcę żyć.
Ja też.
No, pasujemy do siebie.
<laughs> Ja pierdolę, nie. Dlaczego? <laughs> Nie! To było okropne.
Nie lej, kurwa! Bo chory ty jesteś.
Ej, dobra.
Kurwa! Pojebało cię, kurwa!
Ja pierdolę i stoi taki kurwa zjeb kurwa z napuchniętą mordą, z piwem kurwa w ręce i się kurwa spina do dzieci, które kurwa chcą trochę zabawy.
Dalej, kurwa, Bartek, bo ci zajebie zaraz, kurwa. Nie lej, Bartek, kurwa, bo już cały mokry jestem do chuja.
Pojebane.
Nie powiedz tego samego słowa co ja. Powiesz to samo, odpadasz. Dołączam do trendu. Stolica europejska? Praga, jak powiedziałeś to co ja, sorry, odpadasz.
Warszawa.
Owoc?
Jabłko.
Banan, powiedziałeś to samo, sorry, przegrana. Kolor?
Czerwony.
Niebieski, zwierzę?
Kot.
Pieski, miesiąc?
Czerwiec.
Luty, część garderoby? Buty, część ciała?
Yy, czapka. Kutas.
Palec, jeszcze nie odpadłeś, graty, lecimy dalej. Polskie danie?
Pierogi.
Pierogi, polski raper?
Kurwa!
Oki.
Chyba jakieś, jakieś koreańskie, tak? Ja też za bardzo nie rozumiem, bo ludzie się kurwa fascynują tym, że na przykład wprowadzają jakieś czekolady, kurwa, że chipsy, że coś kurwa z innego kraju. No. Chipsy z psa. <laughs> A chyba z plusów jest, chyba z plusów jest taki, że odcinkowe pomiary prędkości nie działają na motocykle, nie? Nie wiem, raz dostałem tylko mandat, kurwa, za odcinkowy pomiar prędkości, kurwa, w Warszawie. Na S osiem jakiś postawili. Znaczy ja dostałem, mój samochód dostał. <laughs> Nie wskazałem kierowcy, w chuju to mam. <laughs> Ja pierdolę, no. Yy, chyba ja jechałem, ale nie wiem, tak kurwa ciężko było stwierdzić. No, miałem ze sto trzydzieści na sto dwadzieścia. Jakieś, jakaś kurwa właśnie ten. I to jest pojebane, bo jeśli to byłem ja, I tak ty musisz zapłacić? Kurwa, stary, no to nie wiem, zapłacę, kurwa, sto złotych, no to kurwa ile to kosztowało, no. Tylko jest jedna rzecz dziwna, nie? Bo mnie nawet nie dziwi, że to mogłem być ja, bo ja faktycznie, kurwa, mogłem tego nie zauważyć i sobie jechać, nie wiem, sto trzydzieści czy sto trzydzieści pięć na sto dwadzieścia. No, no chuj, no kurwa, no, ja pierdolę. Różne są sytuacje w życiu, nie? Ale mnie bardziej dziwi to, że jeśli to byłem ja, to jakim cudem, kurwa, średnia tam była sto trzydzieści, kurwa, nie dwieście trzydzieści. <laughs> Ha, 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 ale sigma, ha, zapierdalam. Kiedyś kogoś zabiję. Nie no, żartuję. Nie jeżdżę tak szybko, bo mi się nie chce. Od kiedy mam motocykl, to mi się nawet nie chce samochodem jeździć. Dzisiaj pojechałem umyć ten samochód i żałowałem, że nie jadę motocyklem. No ale kurwa nie mogłem zrobić tak, żeby umyć samochód, a pojechać motocyklem. Ja nigdy, ja nigdy kurwa nie zrozumiem, o chuj tej kurwa dziewczynie chodzi na tym TikToku. Ja nie, w kurwa nie rozumiem, ja nie rozumiem sensu żadnego z jej TikToków, żadnego kurwa. On albo jakieś rajstopy kurwa pokazuje, albo kurwa opowiada jakąś historię, która tak jakby wiesz, nawpierdalałeś się kamienia kurwa i opowiadasz jakieś rzeczy kurwa bez sensu, nie?
I wanna feel, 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 wanna taste, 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 wanna get you going.
Nie, no jak? Muszę to zrobić, stary. Tylko muszę... Poradzę sobie. Dobra, powiedzmy kurwa, że ten samochód tak wygląda, tak? Jest tak. I tak. I tak. I musi być... No, no to najpierw czerwony. Czerwony. Teraz zielony. W górę. Żółty w bok. I niebieski. I co kurwa? I kto jest najmądrzejszy na świecie? I co kurwa? Tu piszę impossible kurwa, a jestem taki kurwa mądry, że, że to zrobiłem. Kurwo mu napiszę. <laughs>
Przepraszam bardzo, świetnie wyglądasz, a tak się składa, że szukam kandydatki do projektu Dziecko. Czy jest szansa? Nie, nie, nic.
Ja pierdolę, pan Bulwa.
No kurwa ty. To powinna być para prezydencka. <laughs> No kurwa, powiedzcie mi, że nie pasują do siebie. No w kurwę pasują. No. <laughs>
Plemnik też jest żywy, komórka jajowa też jest żywy, żywa, to też jest życie. To, przepraszam bardzo, co panowie robią w różnych sytuacjach, które się pa, panom przytrafiają na pewno również, również katolikom? E, czy, czy, czy później, czy później są, odpowiadają panowie za, za zabójstwo? No nie sądzę.
Ja pierdolę, o kurwa. O Jezu! <laughs> No. <laughs> O Jezu. Pojebane.
Long time ago, where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe.
Ej, ej.
Ile mi za to płacę? Sporo. <laughs> Sporo.
Ej, na początek to zostawiamy trunek. Mordo, Edzio ode mnie zawsze będzie miał szacunek. A wiesz dlaczego? To jest proste, bo Edzio po prostu jest zajebistym freestyle'owcem. Zobacz mordo, łap to tak, u niego po prostu nie jeden W B W pas.